Witajcie kochani bardzo serdecznie. Mam przyjemność zaprosić was na nabożeństwo w Kościele Chrześcijańskim Shekinah. Jesteśmy Shekinah, kochamy Boga, kochamy ludzi, chcemy się z wami dzielić Bogiem. Mam przyjemność dzisiaj właśnie was zaprosić i chciałbym was zaprosić takimi słowami z Księgi Izajasza, rozdział 55, werset 3. Prorok pisze: Nakłońcie swego ucha i przyjdźcie do mnie, słuchajcie, a wasza dusza będzie żyć. I zawrę z wami wieczne przymierze, pełne miłosierdzia Dawida. To, moi drodzy, jest taka obietnica od Boga dla nas, że mamy z Nim zawrzeć przymierze, że dzięki Bogu nasza dusza będzie żyć wiecznie. I to jest to właśnie, czego ja się chcę uchwycić, co do mnie Bóg mówi i dlatego zapraszam teraz pastora na Słowo Boże. Dziękuję bardzo.
Amen. Bóg jest Bóg jest wielki i Bóg jest wspaniały. Halleluja. Halleluja, halleluja. O radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją siła, radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją siłą, radości Pana jest moją siłą. Amen. Czy jest radości Bożego? Halleluja. Panie Jezu, dziękuję za Twoje radości. Dziękuję, że jesteście dobre i wspaniałe. Uwielbiamy Twojego imię. Dziękuję za ten wieczór, że możemy być w Twojego obecność jeszcze raz. Doświadczyć ogień, doświadczyć życie, doświadczyć radości, doświadczyć zmiana w naszego życia. Ogłaszamy w imieniu Jezusa Chrystusa, że ten jest wieczór, który Bóg robił dla nas, aby każdy z nas był uzdrowiony, uwolniony w imieniu Jezusa Chrystusa. Uria katalabosi, kataria gada, undele brosi antalabra digadosi te. Uwielbiamy Twojego imię, chwalimy Ciebie, Jezusa, bo Ty jesteś dobry, bo Ty jesteś wielki, bo Ty jesteś niesamowity. Dziękuję za Twojego obecność i dziękuję, że jesteś tutaj. Manifestować radość w naszego życia, manifestować Twojego życie w nas, bo Ty jesteś dobry Bogu. Halleluja. I poza Ciebie nie ma innego Bogu. Amen. Kochamy Ciebie. Uwielbiamy Ciebie. Chwalimy Twojego imię, bo jesteś dobry. Amen. Czy Bóg jest dobry? Czy Bóg jest wielki? Czy Bóg jest wspaniały? Cudowny Car, wspaniały Car, moc Twoich ran zwycięża świat. Mój cały dług spłacony już. Żyję znów, żyję znów przez łaski cud.
Często.
Halleluja. Kiedy widzę krzyż, gdy zobaczę grób, będę z Tobą i przez życie wiecznie uwielbiam Cię. Uwielbiam Go, doświadczając łaski Twej. Moja dusza wielbi Cię, doświadczając łaski Twej. Moja dusza wielbi Cię. Cudowny car, tak cudowny, wspaniały car, moc Twoich ran zwycięża świat. Tak, mój cały dług spłacony już. Żyję znów, żyję znów przez łaski cud. Pan Jezus, dziękuję. Pan Jezus, dziękuję. Panie Jezus, uwielbiamy Ciebie. I Panie Jezus, chwalimy Twojego imię. Ogłaszam ten wieczór. Boże, ponadnaturalna atmosfera w tym miejscu. Boże, ponadnaturalne uzdrowienia, wolności w tym miejscu. Boże, ponadnaturalna zmiana i manifestacja w tym miejscu. W imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszam Boże ponadnaturalne moce w tym miejscu. W imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszam Boże ponadnaturalne zwycięstwo w tym miejscu. Ogłaszam wolność w imieniu Jezusa Chrystusa. Ogłaszam uzdrowienia w imieniu Jezusa Chrystusa. Ogłaszam Boże dzieło pośród nas w imieniu Jezusa Chrystusa. Duch Święty robi ponadnaturalne rzeczy pośród nas. Tylko Ty, tylko Ty, tylko Ty jesteś dobry. Ogłaszam Twojego dzieło teraz w życiu dla każdego z nas. Kiedy pierwszy Kościół czekał na Ciebie i one przyjmowali mocy. Kiedy zastąpił na ich Duch Święty. Czekamy na Ciebie ten wieczór. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Wnoś swojego ręce do Boga. Tylko mówi do Niego: Tato, jesteśmy tutaj. Przyjdzie, dotyka mnie. Tak, dotyka moje serce.
Ja chcę spotykać z Tobą ten wieczór. Ja chcę spotykać Twojego słowa ten wieczór. Ja chcę spotykać Twojego mocy ten wieczór. Manifestować Twojego mocy i Twoje dzieło pośród nas. Ja jestem gotowy. Ja jestem gotowy. Jest Boże ponadnaturalne mocy w tym miejscu. I ogłaszam, że Jego manifestacja, Jego mocy będzie dotyka każdy z nas. I nasze życie nie będzie tak samo. Teraz ogłaszam takie doświadczenia Jego radości, Jego mocy, Jego zwycięstwo, Jego manifestacja, Jego wolność, Jego życia w imieniu Jezusa Chrystusa. Każde przekleństwo, negatywne słowa na Twojego przeznaczenia, na Twojego imię. Łamię to teraz w imieniu Jezusa. I ogłasza Boże przełom. Ogłasza Boże ponadnaturalne moce, Boże ponadnaturalne dzieło, Boże ponadnaturalne zwycięstwo w imieniu Jezusa, w imieniu Jezusa, w imieniu Jezusa. Doświadczyć tą moc. On jest tutaj. I taki dobry On jest. Uwielbiamy Go i chwalimy Jego imię. Tak, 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 tak. Aby Twoja wola wypełniła w życiu dla każdej osoby teraz. Każda choroba, niezależnie jaka choroba to jest, w imieniu Jezusa Chrystusa choroba nakazuje Ciebie precz! W imieniu Jezusa. Przyjmować Twoje uzdrowienia totalne w imieniu Jezusa. Jelita uzdrowione. Kręgosłupa uzdrowione. Bólu głowy uzdrowiony. Diagnoza lekarza, cukrzycy, choroba serca, ogłaszam Boże uzdrowiony teraz. Cokolwiek na Twoje skóra, ogłaszam Boże ponadnaturalne moce teraz w imieniu Jezusa Chrystusa. Te duch depresja, która atakuje Ciebie w nocy, w dzień, teraz w imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszam wolność w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen. Amen. Amen. Bóg jest dobry. Amen. Zapraszamy na nabożeństwo piątek. Zapraszamy w Bożą obecność. Bóg jest z nami. Amen. Mówię do twojej sąsiada, dobry, że jesteś. Eh? <laughs> Eh? Super, że jesteście tutaj. Mówię do sąsiada, zapraszamy w Bożą obecność. Amen. Bóg jest niesamowity, On jest dobry. I On będzie błogosławić nas ten wieczór. Zaczynamy weekendy z Duchem Świętym. <laughs> Zaczynamy weekendy w Shekinah Style. Amen. Bóg jest dobry. Amen. Zapraszamy każdy z was i możemy usiąść w Bożego obecność. Alleluja. Eliasz, to było niesamowite. Dziękuję. Bóg jest dobry. To jest niesamowite, że było się w stanie łamać lęk i halleluja, skaka się z Jezusem. To jest niesamowite. Amen. Jesteśmy bardzo podekscytowani, że możemy być tutaj ten wieczór. I wiemy, że Duch Święty będzie usługiwać się do nas. I wiemy, że Boża manifestacja będzie manifestować w życiu dla każdego z nas. Zachęcam każdy z was, żeby szukał najpierw Królestwa Bożego i robił wszystko, żeby Jezus był na pierwszym miejscu w każdej sferze twojego życia. Bóg jest dobry. Magda, wszystko jest dobre?
Nie wiem, dlaczego nie działa YouTube.
Alleluja, Bóg jest dobry.
Pokazuje, że słabe połączenie.
Alleluja, Bóg jest dobry. Rozpoczyna się jeszcze raz. Bóg jest dobry, Bóg jest